Odcinek z wykrywania rzeczy w kartonie. Ujęcie pierwsze, akt pierwszy, scena pierwsza. Akcja.
Tak, więc jak już powiedział Łukasz, możemy zacząć ten odcinek. Ja mam na imię Ernest. To jest Co jest w pudełku. Cześć Łukasz.
Cześć, Ernest.
Siema. <laughs> No dobra, więc teraz możemy zacząć. Ja mam na imię Ernest, a to jest kolejny dzień Daily Vloga. Przypominam, że codziennie kolejna dawka zarąbistego kontentu na tym kanale jest o godzinie siedemnastej. Wszystkie poprzednie odcinki są tu, tutaj, w karcie w prawym górnym rogu. A wy, zanim zaczniemy ten challenge na dobre, zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, ponieważ naprawdę się staramy, żeby podczas tej kwarantanny całej dostarczać wam codziennie najlepsze filmy, jakie jesteśmy w stanie. Challenge będzie polegał na tym, że na zmianę z Łukaszem będziemy wsadzać rzeczy do kartonu i zobaczymy, komu więcej rzeczy uda się zgadnąć. Jest to zjedz to edycja, więc tak naprawdę sprawdza się, co to jest za rzecz. Jeżeli się nie zgadnie, to trzeba ją zjeść, a jeżeli się zgadnie, to możesz wybrać, czy możesz zjeść tą rzecz, czy nie. Ja będę pierwszy testował, tak więc Łukasz teraz pierwszą rzecz przygotuje, a ja sobie idę, żeby nie widzieć, co to.
Dobra, pierwszą rzecz, którą zrobimy, będzie łatwa dosyć, bo to będzie imbir. Krójmy, wsadźmy na talerz i zobaczymy, czy zgadnie, czy będzie chciał zjeść, czy nie, bo to będzie kawał taki wielki.
<laughs>
Jakie to sprytne. Zobaczcie, naszego brata Kulfona.
Ty, to jest pestka? Czy to jest jakaś pestka, stary?
Nie wiem.
Pestka śliwki.
Pestka śliwki? Jak wielkie pestki masz w śliwce, Ernest? Ale nie mogę podpowiadać. Jednakże... Pestka śliwki, o, o tak, o taka.
Kalarepa? Dobra, obstawiam, że to jest kalarepa, stary.
Bardzo dobrze, Ernest! Musisz to zjeść! Teraz musisz. Weź takiego bajta. <laughs>
O!
No musisz to zjeść, mordo, teraz.
Dobra, gryza.
To jest smaczne chyba. Nie wiem do końca, szczerze mówiąc. Tak? <laughs>
Nigdy nie widziałem, że ktoś zeżarł tyle, tyle imbiru naraz.
Ja też nie, dlatego tyle ukroiłem. Musisz cały zjeść.
Nie, niemożliwe to jest, stary. Jeden gryz, no.
No dobra.
Je... To był solidny gryz, no przyznasz.
Nie no, był solidny, to prawda. No zaraz zacznę.
No, dawaj, po, zacznij to gryźć, stary. Zacznij gryźć taki kawał.
<laughs>
No dobra, mordy. Kolejna rzecz w takim razie jest bardzo ciekawa. Jestem ja także ciekawy, czy uda mu się tak naprawdę to zgadnąć. Na pewno w smaku tak. W smaku bez żadnego problemu. To jest rzecz, której nikt nie lubi. Jeżeli miałbym ocenić ten produkt, powiedziałbym, że fajnie to wygląda i że chciałbym to zjeść, ale w momencie, gdybym to zjadł, albo wiecie co? Jackowi Frostowi to posmakuje. Nie odpowie ci.
Nie rusza się to? <laughs> Ja znając ciebie mam wrażenie, że coś w miejscu się rusza.
Nie. <laughs>
Nie, nie przekracza to wielkości talerza, co jest dobre. Okej.
Co to może być? Co to może być, stary?
Przecież to jest środek Kinder Niespodzianki dla mnie.
Powiem ci tak, to jest bardzo dziwne. To jest bardzo dziwne.
Nic innego nie ma. To jest do jedzenia? W sensie musi być do jedzenia, czy nie musi być?
Obstawiaj, tak. Musi być do jedzenia.
Jak to jest? To jest zabawka, na pewno. Nie ma opcji. Nie, to jest środek...
Nie, to nie jest zabawka, to nie jest zabawka.
To jest środek Kinder Niespodzianki. Nie ma innej opcji, żeby to było.
Dobra, no to zamknij oczy i jedz, stary. <laughs> Nie mów, że ci nie smakuje, mordo. <laughs> O nie, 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 mordo! Mordo! Nie.
Otworzyłem aż, co to jest?
Baryłki z whisky.
Zarąbiście smakuje. <laughs> Tak, zarąbiste jest.
Tak? Ja to zeżarłem, stary, zanim ci to dałem. W opór skisłem, stary, szczerze mówiąc.
Mm. Alkohol to nie dla mnie. Nie lubię. Brzydzę się. Dobra, po tej cudownej jakże degustacji damy coś lżejszego Ernestowi. Myślę, że jest to dobre. On to lubi, ale po prostu w dotyku jest taki, taki, taki mięciutki. Myślę, że to będzie łatwe dla niego, a z drugiej strony mega, mega przyjemne. Zobaczymy, co wymyśli. Uważaj, jest śliskie, obrzydliwe.
A co?
Mordo, bo to się rusza, uważaj. Jak za mocno dotkniesz, to wyleci coś z tego.
Nie, to jest ciasto.
<laughs> Nie wiem.
Co w tym jest mokrego?
<laughs> No nic chyba. Zmacaj cały kształt może, bo to, że powiesz ciastko, to nie zaliczę.
Ja bym powiedział, że to jest cytrynowa taka drożdżówka, taka okrągła, ale to nie jest okrągłe. Tylko ma taki, jak ciasto drożdżowe ma trochę konsystencję, tylko mokre.
Jeżeli powiesz mi, co jest w środku, to zaliczę ci całość.
Eee, nadzienie truskawkowe?
No nie, dobra, nie zaliczę. No i truskawka to nie jest, ale dobrze trafiłeś z ciastem, więc to jest pół punkta, szczerze. Trafiłeś dobrze z ciastem, jest to ciastko. Pół punkta.
Petitki to są?
Tak, lubi się!
Ale jakie? To jest lisio całe.
Petitki czek- zwykłe i czekoladowe w środku.
Smaczne jest, ale myślałem, że to jest bardziej jakiś, nie wiem, karmel czy coś takiego.
Mm.
Dobra ludzie, teraz lecimy na grubo. Patrzcie, co ja tutaj mam. Ulubiona rzecz. Ulubiona rzecz, którą po prostu Łukasz lubi bardzo macać zawsze, że tak to nazwę. Pachnie smakowicie, ale w dotyku takie nie jest ani trochę.
Ej, niby ja nie oddycham przez nos, ale jak zatkam nos, czuję się, jakbym miał nie oddychać.
Co to jest? I wiem, bo ty kazałeś mi aż nos zatkać, że to się coś obrzydliwego. <laughs> Co to jest? Jakie to jest okropne!
Powiem ci tak, to jest coś, co ma nogi.
Co?
No.
Mogę to tak złapać? Tak.
Tak.
Raz, dwa, trzy. <laughs> Przestraszyłem się! Nie mogę tego złapać. Dobra, jak prawdziwy mężczyzna, chodź tu. Co to jest?
<laughs>
Co? Wąż! To jest skóra węża jakaś.
No, blisko.
Wow, nie lubię, jak jest coś ostrego. Chodź tu! Co jest? To ma ogon! Ma to łeb chociaż?
<laughs> Nie.
No to jest ryba, to już albo rekin mały, ale nie kupiłbyś rekina.
Nie no, no.
Mam jeszcze powiedzieć, jaka to jest ryba?
Zgadłeś. Więc ma makrela. Więc możesz wybrać, czy chcesz to zjeść, czy nie.
<laughs> Chodź tu, maluchu. Wezmę coś, czego się nie spodziewam. Jest to ryba, ale tuńczyk z puszki. Tak prezentuje się nasza potrawa. Zapraszamy Ernesta, będzie musiał to wymacać i zjeść. Zaczynajmy imprezę.
Oby to było coś smacznego. A, bardzo obślizgłe. Bardzo obślizgłe. Co jest? Czemu to się niszczy w rękach? Nie mam pojęcia, co to jest.
Ale da się zjeść. W sensie da się, da się, nic się nie stanie, jak to zjesz.
Nie mam, nie mam pojęcia, kompletnie.
Zamknij oczy i wsadź sobie trochę do buzi.
Co to jest?
Ernest to jest tuńczyk. <laughs> Dałeś, dałeś mi rybę, masz za swoje, masz rybkę.
Dobra, nie jest obrzydliwe. Obrzydliwe było w dotyku. Nie wiedziałem, bo się kruszyło, stary, i było obślizgłe zarazem.
Po prostu ja... Ja też bym nie wiedział, co to.
No dobra, talerzyk już umyty, słuchajcie. I teraz naprawdę najgorsza rzecz. Najgorsza rzecz, jaką przygotowałem, szczerze mówiąc. Patrzcie. To jest nie wiadomo co. W dotyku nigdy się tego nie zgadnie. Nigdy. Jednym słowem, Łukasz ma przechlapane, będzie musiał to zjeść. W tym są warzywka i to jest bardzo dziwne. W sensie, gdyby to widzieć, dałoby się to zjeść.
Ja się zastanawiam nad jedną, czy wepchać całą rękę od razu, zmacać to jak trzeba, czy... To była chyba najgorsza decyzja, jaką mogłem podjąć w tym wypadku. Co to jest? Fu!
Co czujesz?
Obrzydzenie, <laughs> że nie powinienem całej ręki tam wsadzać po raz kolejny. Na początku chciałem powiedzieć, że to galaretka, bo zaczęło się tak ruszać dziwnie na talerzu mi, ale z drugiej strony to się ślizga po całym, a z drugiej to ma straszne kawałki owoców. Co jest? Czy ty wyciągnąłeś coś z zamrażarki od nas?
Nie.
<laughs> Nie chcielibyście wiedzieć, co tam jest. Dobra, niech będzie. Raz, dwa, trzy. O!
<laughs> A co?
O! Fu!
Co?
Ale to było obrzydliwe. To jest jakaś galareta, no nie ma innej opcji, jeżeli to jest coś do jedzenia.
Stary, bierz kawałek i jedz.
Galaretka z owocami.
Nice! Nice!
Mmm.
Dobre?
Mhm.
To teraz zobacz.
<laughs> Dobra, kolejną rzeczą jest mango. Będzie strasznie śliskie i takie nieprzyjemne, więc Ernest nie będzie wiedział, co to jest. Mam nadzieję, że zapachu tylko nie będzie miało.
Co tak cię obrzydziło? Co to jest? Nie, ja wiem, co to jest. Owoc.
Uuu, dobrze. Nie będę cię mylił dalej.
Tylko jeden owoc ma taki ten, jest tak obślizgły, stary.
Mhm.
Mango, mango.
Dobrze.
To było łatwe, bo zawsze kroimy mango i żremy rękami. To, co warto jest wiedzieć o Łukaszu, to to, że mimo że jest gruby, to nie lubi słodyczy. Słuchajcie, dlatego naszykujemy mu w tym challenge'u Skittlesy. To będzie bardzo przyjemne do jedzenia. Jeszcze jest jakiś nowy smak dodatkowo, smoothies, który dzisiaj pierwszy raz spróbowałem, więc szczerze mówiąc, ja bym się jarał, gdybym to dostał.
No dobrze, zacznijmy tym razem. Co może być bardziej obrzydliwego niż jakieś ryby w dotyku i tym podobne? Hmm. Czemu to jest mokre? Czy to ma związek z tym, czy nie?
Nie, bo był talerz myty. To jest normalnie sucha rzecz.
Dobra. Co to jest? To są cukiereczki, okej.
Mhm.
Na pewno nie kupiłeś jakichś randomowych cukierków, bo chyba. E, co ty lubisz jeść i byś kupił, żeby potem to zjeść? M M S-y? Skittlesy? Cukierki? Dobra, okej, jedno z tych, nie będę się rozdrabniał.
No.
M M S-y. Dla, nie wiem, to jest czarne M M S-y.
Nie. Nie.
Nie?
Powiem ci, że nie jest czekoladowe.
Mmm, Skittlesy.
I to nowe, stary, smoothie smak.
Może jakiś dziwny smak, myślałem, że woda zmyła.
No dobra, więc mam nadzieję, że film się podobał. Przypominam, codziennie o siedemnastej kolejny. Subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie kanał Jacka Frosta. Instagramy także obserwujcie. A tutaj przypominam, w karcie w prawym górnym rogu są wszystkie odcinki tu, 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 tak, tutaj, no. No, więc widzimy się już jutro o godzinie siedemnastej. To na tyle. Na razie.